To jest kolejny deszczowy dzień przygód. Hiszpania to nie tylko palmy i słońce, ale też jak widać taka sytuacja. I dzień od rana jest mi umilany przez system kolei. Plan na dzisiaj był prosty. Jadę do dentysty do miejscowości dziesięć kilometrów od mojej. Miałem odebrać żonę z dworca o pół do dziewiątej, odwieźć ją do domu, potem wrócić na dworzec i no i wsiąść po prostu w następny pociąg i pojechać na stację. Ale niestety sytuacja uległa zmianie, bo no jak widać pada i wtedy pociągi <laughs> głupieją. Także moja żona zamiast wrócić w godzinę do domu, to jest gdzieś tam w pociągu, który się zatrzymał i nie wiadomo w ogóle kiedy wznowi swoją podróż. No a ja pomimo tego, że mam półtorej godziny na pokonanie trasy pociągiem, która powinna zająć dziesięć minut, no lecę już teraz i wezmę pierwszy następny pociąg, bo teraz po prostu cały rozkład jazdy się rozjechał. Że pociąg, który miał przyjechać o dziewiątej trzydzieści, pewnie przyje-, przyjedzie o osiemnastej, a ja po prostu teraz będę czekał na każdy kolejny pociąg, które teoretycznie z mojej stacji odjeżdżają co pół godziny, ale właśnie widzę, że jeden odjechał. Także zobaczymy, kiedy przyjedzie następny. Przepraszam, że dziwnie gadam, ale wczoraj mnie zdrutowali. A tam jeszcze przejaśnia. Jednak mogłem jechać na skuterku. Właśnie kupuję bilet.
Funcionó.
No, proszę. Jest totalny chaos. Na dworcu nas przenoszą z jednego peronu na drugi, a są tylko dwa. No i niby z tego ma odjechać pociąg. A tam już się przejaśnia. Jest taka aplikacja, która w czasie rzeczywistym pokazuje, gdzie są pociągi, ale widzę, że też się rozjechała aplikacja. Także nic nie działa. Z tymi pociągami jest tak jak z emeryturą. Kiedyś może coś będzie, ale nie wiadomo kiedy i co dokładnie. To jest dosyć duży problem, pociągi tutaj, ale w całym kraju ogólnie. Po prostu no, dużo osób musi dojeżdżać, przemieszczać się. Samochodem to nie ma kompletnie sensu, bo no, koszty paliwa, autostrad, jeżeli chce się przejechać do Barcelony, stąd gdzie ja mieszkam, to, to jazda autostradą w jedną stronę kosztuje osiem euro. Także załóżmy stąd, gdzie ja mieszkam, pięćdziesiąt kilometrów od Barcelony. To jest niedużo. No, powinna być godzina max dojazdu pociągiem. Jeżeli bym chciał pojechać samochodem, no załóżmy, że nie ma tam żadnych zniżek, które można uzyskać za częste jazdy i tak dalej. Jadę samochodem, płacę za paliwo. Teraz, jeżeli chcę jechać autostradą, alternatywą jest jazda przez bardzo krętą drogę, pełną zakrętów i wzniesień. Jeżeli chcę jechać autostradą, w jedną stronę za bramki płacę osiem, ponad osiem euro. Także w dwie strony to już jest siedemnaście plus paliwo.
No i parking. Nie ma gdzie zaparkować w Barcelonie. No można gdzieś na obrzeżach, jak się uda, ale no im bardziej w <laughs> głąb Barcelony, no to nie ma kompletnie gdzie zaparkować. Także taki dojazd dzienny w skrajnych przypadkach, no i pobyt w Barcelonie, jeżeli wybierzemy samochód, może kosztować pięćdziesiąt euro. Dlatego alternatywą dosyć sensowną wydaje się być e, kolej. No ale kolej działa fatalnie. Na przykład mieszkając pięćdziesiąt kilometrów od e, Barcelony, jeżeli ktoś pracuje w Barcelonie, no to zakłada dojazd maks półtorej godziny. No ale jak coś przestaje działać, to wtedy może to się wydłużyć. No i w zasadzie nie, nie ma limitu tego wydłużenia się czasu. Zobaczymy, ile będzie trwała podróż, która powinna trwać dziesięć minut, jeżeli chodzi o sam przejazd pociągu. Szedłem już z domu jakieś dwadzieścia minut temu. Taka sytuacja. Jak już tak tu kwitnę na dworcu, to mogę opowiadać, jak wygląda kwestia dentystów w Hiszpanii. Tak samo jak wszędzie, podejrzewam, czyli trzeba płacić, słono płacić. Ostatnio wybrałem się do dentysty pierwszy raz po dwudziestu siedmiu latach. Proszę mnie nie oceniać. No, może jest to dziwne, ale czasami w życiu dzieją się dziwne rzeczy. Jeszcze jak pracowałem tu w firmie, mieliśmy ubezpieczenie zdrowotne prywatne, wykupione w Adeslas. Są dwie największe firmy ubezpieczeniowe w Hiszpanii, Adeslas i Sanitas. Najpierw mieliśmy Sanitas, ale potem zmienili to na Adeslas. Firma opłaca to w taki sposób, że no, koszt miesięczny takiego ubezpieczenia to jest gdzieś pięćdziesiąt euro na rynku komercyjnym, powiedzmy. Jak ja bym chciał to sobie kupić jako klient, to zapłaciłbym pięćdziesiąt euro. To jest takie ubezpieczenie, jak na przykład trzeba wykupić, jak staramy się o numer N I E, a jeszcze nie jesteśmy zatrudnieni. Właśnie jak przyjechałem, to wykupiłem sobie ubezpieczenie w Sanitas i też płaciłem około pięćdziesiąt euro miesięcznie. Jest to traktowane jako część wynagrodzenia, tylko po prostu firma płaci za was i dzięki temu macie dostęp do, do lekarzy e, prywatnie. Przez siedem lat pracy ani razu z tego nie skorzystałem, chociaż e, no, były osoby, które często chodziły do lekarzy. Ja po prostu nie miałem takiej potrzeby. Dentysta i tak nie wchodzi w pakiet tego ubezpieczenia w pełnym zakresie usług, ale były jakieś usługi, które to Adeslas opłacane przez moją firmę pokrywało. No i że dwadzieścia siedem lat nie byłem u dentysty i nagle no, zdarzyło się tak, że zdecydowałem, że pójdę do dentysty, to poszedłem do kliniki Adeslas. No, mam fatalne wrażenie, jeżeli chodzi o tą klinikę. To akurat było w Villanova. Podejście do pacjenta mniej więcej jak do kawałka mięsa, a nie jak do człowieka. No ale zajrzeli mi w paszczę, powiedzieli, co tam widzą, no i wystawili mi wycenę.
Les vies, i han de canviar l'andana utilitzi els passos habilitats.
Taka wstępna diagnoza, to wiadomo, prześwietlenie, potem proszę otworzyć paszczę, zajrzeli mi w paszczę, proszę wyjść. Także przedstawili mi wycenę na to, co ich zdaniem należy naprawić w tych zębach. No jak po dwudziestu siedmiu latach to w sumie nie jest źle, jeżeli to tylko to. No potem ta oferta jest prezentowana w dziwny sposób, bo po prostu na korytarzu krzyczą: masz próchnicę w tym zębie, ten ząb to w ogóle porażka, trzeba kanałowo. Także wszyscy pacjenci, którzy czekają dookoła, no nagle słyszą, jakie macie problemy ze swoim uzębieniem. Tu masz ofertę tysiąc sześćset euro, jak masz Adeslas, to może być tysiąc dwieście, a jak wykupisz inne ubezpieczenie, to może być pięćset. Także jakieś takie dziwne wyliczenia. A jak chcesz aparat, to nie możesz takiego mieć druciaka, musisz mieć Invisalign, to się chyba nazywa, to są takie wkładki. No i to kosztuje cztery koła.
No i tyle. Jak się zastanowisz, to daj znać. Potem przejrzałem tą wycenę i okazało się, że z racji tego, że mam to ubezpieczenie Adeslas, to bezkosztowo mógłbym sobie wyrwać e, ósemki górne, które i tak miałem wyrwać. Także na to się umówiłem. No a resztę po prostu zignorowałem, no bo, no bo stwierdziłem, że jestem tu jeszcze piętnaście minut, a już ktoś chce ode mnie jakieś siedem tysięcy euro, żeby jakoś doprowadzić moje zęby do, do stanu używalności. No więc stanęło na wyrwaniu tych ósemek. I dlaczego nie polecam tej kliniki? Bo no, wyrywane miałem dwie ósemki górne. No i sposób, w jaki to zostało zrobione, no to przypominało bardziej, jakby robił to rzeźnik, a nie dentysta. Jedyne, co się dowiedziałem od lekarza, to że mam szczękę i zęby jak koń i że ciężko idzie. Także ekstrakcja jednego zęba trwała czterdzieści minut. Na samym końcu też dwie osoby ciągnęły za tego zęba, żeby go wyrwać. Nie wiem, czy powinno się to odbywać w taki sposób. Po tygodniu miałem usuniętą drugą ósemkę w podobny sposób. No i potem prawie półtora miesiąca dochodziłem do siebie, bo przebieg gojenia był dosyć taki utrudniony, powiedziałbym. Ale stwierdziłem, że skoro już zacząłem chodzić koło tego tematu zębów, no to może też wstawię sobie aparat. Nie chciałem już więcej korzystać z usług tej kliniki, która mi wyrywała ósemki. Także poszedłem do innej kliniki, którą mi ktoś zarekomendował. No i jeżeli chodzi o koszty aparatu, gdyby ktoś chciał znać, przedstawiono mi dwie wyceny. Jedna na ten aparat klasyczny, a druga na te wkładki. Transparentne wkładki, łatwiejsze w użytkowaniu. No po prostu jakaś nowa technologia. Znaczy nie wiem, czy nowa, no ale jakaś technologia, która no nie wiąże się z tymi drutami, można je wyciągać, jeść tam wszystko i tak dalej. Nie ma takiego dyskomfortu. Także cena za to to było pięć i pół tysiąca, a za taki klasyczny trzy. Ale po wszystkich rabatach <laughs> należy przyjąć, że, że cena tego aparatu droższego to może być cztery tysiące euro, a tego klasycznego około dwóch. Ja dostałem tu jakieś rabaty, bo no będę robił też jakieś inne rzeczy <laughs> z zębami w tej klinice. Wykupiłem sobie jakby więcej usług. No i tak to wygląda z dentystami w Hiszpanii. Służba zdrowia w zasadzie działa podobnie jak w większości krajów europejskich. No, lepiej nie chorować. A pociągu dalej nie widać i nie słychać. Właśnie dostałem cynk od żony, ona jedzie z Barcelony i pół godziny temu powinna już tu być, a dopiero dojechała do miejscowości, do której mam dojechać ja. dziesięć minut. dziesięć kilometrów stąd. No i nie mogę tam dojechać, bo nie ma czym za bardzo. Ja nie mówię po katalońsku, ale przez to, że ciągle muszę sprawdzać właśnie ogłoszenia związane z pociągami, już zacząłem go rozumieć. To jest właśnie linia, którą jeżdżę i takie są informacje co chwilę. W związku z jakąś tam awarią pociągi nie jeżdżą. osiemnaście godzin temu, siedemnaście godzin temu kolejna awaria. Potem dwie godziny temu zostało napisane, że pociągi funkcjonują normalnie. To jest jakaś tam informacja automatyczna chyba, że gdzie sprawdzać połączenia w czasie realnym. No i godzinę temu pociągi opóźnieniami, które mogą przekraczać piętnaście minut.
Średnio w związku z incydencją w instalacji. I potem cyrkulacja wstrzymana pomiędzy tymi dwoma stacjami w związku z awarią infrastruktury innej stacji. Cyrkulacja linii R dwa może odbywać się z opóźnieniami średnio dwadzieścia pięć minut. No średnio, no może średnio, nie? Bo ja już czekam chyba pięćdziesiąt i jeszcze nic nie przyjechało. I potem trzydzieści pięć minut temu, trzydzieści pięć minut temu się okazało, że to może przekraczać dwadzieścia pięć minut, to opóźnienie. No i potem już w ogóle mówią, że, że w związku z warunkami atmosferycznymi, a nie działają systemy megafonów. No także dramat. I to jest część, ta R dwa, R D O S, to jest część tej linii. To jest jak P K P T L K. No i oni to już mają w ogóle rozpiździel. Bo tu informują, że z powodu deszczu, no jakieś tam, no nie wiem, no trochę padało, no ale nie wiem. No każda wymówka dobra, nie? No tylko, że to nie są awarie związane z deszczem, bo one się zdarzają prawie codziennie. Chyba właśnie wczoraj wyszła wiadomość, że pięćdziesiąt procent pociągów nie przyjeżdża na czas. pięćdziesiąt procent, dosyć sporo. Tragedia. Coraz więcej ludzi na dworcu, no bo tak to działa. Kolejny pociąg, który miał odjechać, a nie odjechał, także ci, którzy mieli wziąć pociąg o ósmej trzydzieści, nie przyjechał, także czekają tu. Potem dołączają do tych osób osoby, które miały jechać pociągiem o dziewiątej dziesięć, on też nie przyjechał, także już dwa pociągi miały być zapełnione pasażerami, ale żaden z nich nie przyjechał, także prawdopodobnie przyjedzie trzeci. No i do tego jednego pociągu wejdzie liczba pasażerów, która normalnie powinna się rozłożyć na trzy pociągi. To też można sobie wyobrazić, jak potem ten przejazd może wyglądać. Vamos como sardinas. No jest sytuacja dramatyczna w sumie i ale w zasadzie no, nikt z tym nic nie robi, a ludzie jak już po prostu no, wysiądą z pociągu, to no, chyba wracają do domu i zapominają o tej przygodzie, no, aż do następnego razu. No chociaż może dochodzić też do no, dramatów albo komplikacji życia, bo jak ktoś musi dojechać do pracy na określoną godzinę, no i któryś czas znowu nie może przyjechać, no to w końcu straci tą pracę, podejrzewam. Także kto jeździ kolejami hiszpańskimi, ten w cyrku się nie śmieje. No to jestem. Świetne połączenie. Jest dziewiąta czterdzieści. W pierwotnym zamyśle właśnie o dziewiątej czterdzieści miał odjechać pociąg w mojej miejscowości. Miałem tu przyjechać na dziewiątą pięćdziesiąt, a dentystę mam na dziesiątą. No ale ten pociąg o dziewiątej czterdzieści już nigdy nie przyjedzie, bo wszystko się poprzesuwało. Także podróż zamiast dziesięciu minut trwała no, półtorej godziny. A to tylko dziesięć kilometrów.
Teraz ważniejsza kwestia jest taka, że będę miał ekstrakcję kolejnej ósemki dolnej, która jest blisko nerwu i robi to chirurg. No ale to jest właśnie inna klinika, to już nie jest to Adeslas, więc naprawdę mam nadzieję, że będzie to miało bardziej delikatny przebieg i nie będę potem półtora miesiąca dochodził do siebie. Uff, aż się boję. A właśnie, jeszcze mam zadanie specjalne. Kupić buraki. Żona mnie poprosiła, żebym kupił buraki. Wczoraj byłem w siedmiu sklepach i nie ma buraków. I byłem wczoraj tu na ryneczku i powiedziała mi wczoraj, że dzisiaj będzie miała buraki, więc zobaczymy, czy nie kłamała. Hola.
Hola.
¿Tienes remolacha hoy?
Eh, sí.
Por favor.
¿Quieres la hoja o la corto?
Sí, puede ser con hoja.
¿Con hoja?
Sí. No hay remolacha en España. Eres la séptima tienda que voy.
¿En serio? ocho setenta, por favor.
Gracias, ciao. Jest. No to i tak, co to za burak? To taka botwinka, nie? No a teraz ta najprzyjemniejsza część dnia, czyli wyrywanie zęba. Jeszcze mam znieczulenie, ale tak ryj mnie boli. Czuję się, jakby mnie ktoś pierniczył. Dzisiaj chcąc, nie chcąc, do końca dnia muszę zrobić głodówkę, bo nie mogę myć zębów do jutra. Ale mogę jeść, ale z kolei z uwagi na aparat nie mogę jeść i nie umyć zębów. Uff. To jeszcze nie koniec tego kolejowego dramatu dzisiaj. Dalej Odyseja z pociągami. Masakra, nie wiem, co się dzieje.
Pròxima circulació, un tren sense parada.
Nie wiem, o której ja dzisiaj dojadę do domu.
Si us plau, no s'hi posi.
Uff. Ciekawe, czy oddadzą mi za bilet. Jak jest chyba dwadzieścia albo piętnaście minut opóźnienia, to można otrzymać zwrot za bilet. Przejazd na tej samej trasie. Spróbujemy zareklamować, zobaczymy. Ten pociąg ma pewnie dwadzieścia lat świetlnych opóźnienia. ¿Se puede pedir devolución o hoy no funciona? <laughs> Bueno, pues algún día. <laughs> Gracias. Pani mówi, że mi nie da zwrotu, bo nie działa drukarka. Ale żebym przyszedł kiedy indziej, to da. Ja mówię, mogę przyjść jutro? Nie, bo jutro <laughs> jest moja koleżanka. No a ona nie może mi dać? No, wolałabym to być ja. To mnie zapamiętasz? E, tak. <laughs> Także przyjdź w sobotę po południu albo we wtorek. Jest też opcja, żeby przez internet wypełnić formularz o ten zwrot, ale raz to zrobiłem, to po miesiącu dostałem odpowiedź, że odrzucają wniosek, bo przez internet można robić tylko jeżeli się wysiądzie na stacji, na której nie ma kasjerów. Albo chyba w ogóle kas. No a tam faktycznie jak wysiadłem wtedy, to nie było kas. Także to co? Da igual. Ale tak właśnie wygląda życie w Hiszpanii. Ktoś może pomyśleć, że super jazda pociągiem, bo widać e, przez okno morze.
I palmy, i w ogóle jest fajnie. No jak widać, w takim życiu codziennym może to przybrać nieoczekiwany zwrot. No i skomplikować trochę życie, no ale mi się nigdzie nie spieszy, ale na przykład moja żona musi dzisiaj znowu wieczorem wrócić do pracy. No a teraz czeka mnie powrót do domu z buta, ale to dobrze, wyrobimy kroki. W kwestii odchudzania, no to super. Dużo chodzę, nie mogę jeść. <laughs> Także hiszpańskie bezrobocie sprzyja odchudzaniu. A to dopiero początek. Niedługo będę ważył pięćdziesiąt kilo. Jak tak dalej pójdzie.